Cześć, z tej strony Pasut, Sutonator, witam na kanale Betclica, jestem nowy tutaj. Zapytamy dzisiaj ludzi o meczyk Polska-Czechy, o zmiany w reprezentacji. Ja nie jestem jakimś ekspertem od piłki nożnej, w sumie na niczym się nie znam, nic nie robię dobrze, ale lubię nagrywać, więc idziemy nagrywać, idziemy pytać, chodźcie ze mną. Polska-Czechy.
1-2 dla naszych.
A wiesz, jaki jest kurs?
No wiem, ale co z tego?
Skreślają nas trochę.
No ale to wiesz, trochę przekłamany moim zdaniem.
A dużo wiesz o Czechach? Byłeś kiedyś z czeską dziewczyną w saunie?
Nie, ale byłem w Pradze, no dobre piwo mają.
Zrobię ci teścik z języka czeskiego, uwaga. Jak jest jagoda? Borówka, truskawka czy malina?
Wiem, że truskawka po czesku to jest jachoda chyba, nie?
Dobrze, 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 dobrze. Dobra, a teraz tak, jak jest świeży po czesku. Czerstwy, suchy czy brudny?
Czerstwy, no.
Dobrze. Skąd ty wiesz, sklep to piwnica, salon czy magazyn?
Sklep? Piwnica. Nie.
O nie! Czemu wszyscy znają czeski? Uwaga, teraz jak jest maj? Maj jest tak, czerwiec, kwiecień czy lipiec?
Kwiatem.
Ja nie wierzę, że oni...
Serio? Naprawdę?
Ty jesteś Czechem.
Ja jestem
Normalny. <laughs> Dobra, to jeszcze ostatnie. Jak jest mandat? Powiedź, pokuta czy liścik?
Pokuta.
Wszyscy byli w Pradze i ten. Pozwalasz mu mecze oglądać?
Pozwalam.
A sama oglądasz?
Jak mi każe oglądać.
Bywa różnie, bywa. Ale co, udajesz, że zainteresowaną?
Robię coś innego zazwyczaj w tym czasie.
A puszczasz cię z kumplami na piwko? Tak. Jaki będzie wynik, powiedz mi, bo ja sam nie wiem. Wiesz jaki mecz?
Tak, 2-1 dla Polski.
2-1, kto strzela?
Szymański, Lewandowski.
No na sztywniutko. A postawiłbyś hajs?
Nie.
A mogę cię z czeskiego przepytać? Musimy znać wroga, nie? Jak jest ubikacja? Zachód, wschód czy WC?
<laughs> Zakładam, że WC.
A, zachód, jest! Jeden typ, co nie jest biegły z czeskiego na Nowym Świecie. <laughs> Sklep, salon, piwnica czy magazyn?
Salon.
Piwnica. Ha, ha, ha. Bardzo brzydkie to jest, więc proszę tego nie cenzurować. A dziewczyna diwka, cipka czy dupka?
Pewnie pierwszy.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I jeszcze jak jest maj? Kwiecień, czerwiec czy lipiec?
Kwiecień.
Dobrze, maj jest kwiecień. Polska-Czechy, szybkie pytanko.
Pytanko?
No jaki będzie wynik, no byku?
0-0, bo będę oglądał.
A czemu? To jak ty oglądasz, to jest 0-0 zawsze?
Tak.
<laughs> A stawiałbyś na remis, jest 3,40.
40 na remis? No to tak.
To jest dobry kurs, nie?
Nie, ja dokładny wynik, 0-0.
Walisz normalnie dokładny wynik, jaki będzie. A sprawdźmy, jaki jest kursik na to. Byku, uwaga, na 0-0 jest 9,20.
Stawiam.
To wiesz, co to o trenerze myślisz?
No. O trenerze?
Dobry pomysł?
No jak nie Paweł Krychowiaka, to myślę, że tak.
Co Krychowiak, no, no, no?
Nie, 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 no absolutnie.
Ale dobrze się ubiera.
Nie tak jak ja, także.
To prawda, masz dużo lepszą stylówę. Polska, Czechy. Tylko tak, zanim odpowiesz sercem, emocjami, to weź wdech i takim analitykiem, jak miałbyś stawiać gruby hajs.
No jak miałbym stawiać na kuponie, to ciężko. Ten mecz będzie ciężki, bo jest nowy trener.
Wreszcie ktoś, słuchajcie, podchodzi z zimną głową, a nie na że Polska wygra 3-0, no. Proszę bardzo, to są kursy.
No ja bym postawił na Polskę i jeszcze dodał, albo mógłbym dodać remis lub Polska, bez tego. I jeszcze strzelca bramki, że ja wierzę bardzo w Robert Lewandowskiego, może jest bez formy, ale moim zdaniem w tym meczu on zawsze w kadrze daje z siebie.
No. Czyli wykręciłeś kursik, a bo to podwójną szansę daliśmy, dobra. Mamy 2,98, ile byś postawił?
No, ja bym dyszkę postawił.
No dużej wygranej nie ma, ale też, to też nie ma dużej stawki, no.
No, można byłoby coś dołożyć.
Jagoda po czesku to borówka, truskawka czy malina?
Truskawka.
<laughs> Nie, borówka.
Świeży to brudny, suchy czy czerstwy?
Czerstwe.
Dobrze. Sklep to piwnica, salon czy magazyn?
Salon.
Piwnica. Czopek to cipek, lizak czy dupek?
Cipek.
<laughs> Dobrze. I teraz tak, pomidor to rajskie jabłko, pomarańcza czy mała dynia?
Rajskie jabłko.
Fuck! Siema, byku.
Siema.
Piłeczkę oglądasz, co? Od ilu lat?
Wiadomo. O, długo, od podstawówki prawie.
Tak? No to jesteś prawdziwy spec. Powiedz mi, jak oceniasz tę zmianę trenera?
<sighs> Ciężko powiedzieć.
Kocham, ej, ten takie spojrzenie w dal, głęboki wdech, to są ważne sprawy, co?
Chciałem to przemyśleć.
Ale widać, wiecie co niesamowite, jak ktoś się jara piłką, to to nie jest takie pytanie zwykłe, jaki będzie wynik, tylko to jest takie tutaj w serduszku coś, nie?
Dokładnie.
No to dawaj.
Znaczy, bierze dużą kasę, więc oczekujemy wyników, nie?
Doświadczenie ma międzynarodowe.
I to duże. Znaczy, na ostatnim trenerze się troszkę przejechaliśmy zagranicznym.
No właśnie, więc kurde, uważasz, że w Polsce da się znaleźć trenera dobrego, czy trzeba szukać za granicą?
Znaczy, myślę, że trener zagraniczny będzie miał na pewno dużo większe doświadczenie, jeśli chodzi o europejskie takie rozgrywki, puchary i tak dalej, więc...
Okej. No i może temperamenty też łap, wiesz, bo on pracował z Cristiano na przykład, nie? Co się śmiejesz?
No okej, no to ma doświadczenie z gwiazdą, która jest nie do okiełznania praktycznie, nie?
Myślisz, że Lewandowski trudniejszy jest niż Cristiano?
Myślę, że nie. Myślę, że nie.
No właśnie. Też tak myślę, że Robercik, to z Robercikiem się pewnie można dogadać, chociaż podobno ostatni trener też wyleciał przez Roberta, nie?
A, to tego nie słyszałem.
Ja właśnie tak słyszałem, że tak, że...
Wiem, że tam miał jakieś ścinki z nim, ale taki trener się przyda. Ma doświadczenie.
No właśnie, no, czyli co, uważasz Polska, Czechy, Polska, realnie, bez wyłączamy serce, jaki będzie wynik?
Uuu, czekaj, muszę spojrzeć w dal.
Pokazać ci kursy, byku?
Dawaj.
Trochę cię pewnie naprowadzę tym, ale trudno.
Jest to logiczne.
Powiem ci bardzo, nie masz wrażenia, że są wysokie kursy na wszystkie wyniki?
To jest wyrównany mecz, więc się wcale mnie nie dziwią takie kursy.
Okej. Jak byś strzelał?
Pójdę z sercem. 2-1 Polska.
Kurde.
Jak?
Poczekaj, sprawdźmy, jakie to jest w ogóle, jakbyś trafił, to jest 11 kurs.
Chodziły lepsze.
O, gruby gracz! Jaki jest sklep? Salon, piwnica czy magazyn?
Magazyn.
No nieprawda, bo piwnica i... No i co teraz? Jaki jest maj? Kwiecień, lipiec czy czerwiec?
Lipiec.
Chore gówno, co? Kwiecień. Awaria to grzmot, alarmek czy porucha?
Porucha.
Wiadomo, że porucha. Mandat to spowiedź, liścik czy pokuta?
Pokuta.
Bardzo dobrze, skąd wiesz?
Kiedyś dostałem pokutę.
Za co?
Za niebycie grzecznym. Prędkość, no co, no za co można nazwać pokutę?
Jakbyście miał chłopaka, który by, kurde, cały codziennie siedział z piwkiem sobie 2 godziny meczek, to by się nie czepiały go?
Nie.
Ja w to nie wierzę po prostu. To są wszystko takie obietnice, które się nigdy nie spełnią. Mogę wam zrobić test języka czeskiego?
Oj,
Tak, chodźcie. Uwaga, jak jest truskawka? Poziomka, malina czy jagoda?
Jagoda.
Dobrze, ej, dobrze. Jak jest ubikacja? WC, zachód czy wschód?
Zachód po czesku jest.
Zabrał nam telewizję.
Awaria. Grzmot, porucha czy alarmek?
Porucha.
No miło mi, dzięki. Mandat, spowiedź, pokuta czy liścik?
Pokuta. Powiedz.
Nie, dobrze, dobrze. Jak jest maj? Czerwiec, kwiecień czy maj? Czy lipiec?
Kwiecień.
Ty dobra jesteś. A jeszcze pomidor. Rajskie jabłko, pomarańcza czy mała dynia?
Pomarańcza. Jak nic.
No i niestety skończyła się dobra pas. Jest rajskie jabłko. Dziewczyny, dobra. Ostatnia jeszcze rzecz. Jakbyście miały obstawić dokładny wynik w meczu Polska-Czechy.
0-2 dla Polski.
Przegramy.
I że, czy Czechy 2, Polska 0?
Tak.
No i co, pierwsza...
Nie!
Polska, Czechy, zgadujemy dokładny wynik.
2-1.
Dla Polski.
Tak, oczywiście.
Kochani, to jest kurs 11. Teraz ty?
No, 0-2.
Dla Polski to jest kurs 14. Werka.
No, 0-2.
Dla?
0-2 dla Polski.
Kurs 14. Prawdopodobnie to się nie wydarzy, ale jakby się wydarzyło, to będziecie bogate. Czy są trudne pytania? No zależy. Czy oglądacie piłkę nożną?
Tak, ja oglądam.
To co myślisz o zmianie trenera? O!
A to zobaczymy po pierwszym meczu teraz.
A, rozumiem, ale jak się dowiedziałaś, że wylatuje Michniewicz, to co powiedziałaś?
Narzekać nie mogłam, bo jednak tragicznie grali na mundialu.
A, okej, to jest surowa ocena.
Doszli dalej niż zwykle, ale jednak grali jak grali, tak.
A jakby facet codziennie oglądał 2 godziny piłkę nożną, pozwoliłabyś mu?
Tak, bo ja oglądam dosyć często mecze.
Pięknie, a wy dziewczyny?
Jasne. Mam na przykład skoki narciarskie cały czas, więc jakby możesz sobie oglądać.
Nie gadaj, że ogląda skoki narciarskie.
No uwielbiam skoki narciarskie.
Ja myślałem, że to tylko mój stary ogląda skoki narciarskie.
Nie, skoki narciarskie są takie zajebiste, jakby taka adrenalina jest przy tym, naprawdę.
To prawda.
To jest najbardziej boomerski sport na świecie.
No i dobra.
Ty też oglądasz skoki narciarskie?
Z rodzicami.
Nie no, na pewno siadacie w niedzielę 11, Kurzejewski, coś tam piwo pijecie z ojcem. A jakby chłop oglądał 2 godziny dziennie piłkę, to coś by powiedziała mu?
Nie wiem, no jego sprawa.
Tak, a jakby w tym czasie powiedział, chodź, bo ja chcę na kolację czy coś, a on by siedział, oglądał mecze, to co? O, brutalnie to.
Rozumiem, naprawdę.
Nie miałabym takiego chłopaka od początku, myślę.
No w ogóle jakby zaczęła, że takim kanapowcem jest, co na dupie siedzi, to po prostu by nie był twoim chłopakiem.
Nie no, w sensie, no nie taki, żeby ignorować niby jakąś potencjalną kolację, tak, na rzecz piłki.
Czyli najpierw twoje potrzeby.
Nie, ale nie jego. No tak, no, nie no, o Boże, tak zabrzmiało.
<laughs>
No po prostu jak jest ustalona kolacja, no to kolacja, a nie, że ignoruje mnie przez, nie wiem, 2 godziny.
Jest czas na kolację, jest czas na piłkę nożną z kolegami.
Ustalone wcześniej, to jak najbardziej, ale jak w jego prywatnym czasie, no to niech sobie ogląda.
Jak z tej piłki nożnej wraca taki no o 5 rano.
Jak to?
A właśnie mówię, no jakby na przykład chodził z kolegami oglądać piłkę i wracał było o 5 rano.
No to też jego, no jakby no, dorosły człowiek.
To jest wszystko, ja w to nie wierzę, wszystko nie do końca rozumiesz.
Nie, ale dobrze.
Nie no, chodzi mi o to, czy jakby miał wymówkę, że idzie z kolegami, wracałby rano po prostu pijany.
No to nie wiem, to już by była skomplikowana bardziej sprawa.
No właśnie. Piłeczkę oglądasz?
Piłeczkę? No jakoś tam oglądam.
A kobieta to jest?
To nie, do kolegi.
A właśnie, a ty oglądasz piłeczkę?
Czasami. A Nie.
Pozwala ci?
Nie pozwala.
Czemu nie pozwalasz mu piłę oglądać?
Ale ja sama oglądam.
Co najchętniej oglądasz? To reprezentacje, jakieś kluby?
Ostatnio oglądałam Real z Barcą.
El Clasico teraz. I za kim byłaś?
Za Realem.
Jak za Realem? Ty też za Realem?
Oczywiście, że tak.
Oglądacie razem mecze może?
Jeszcze nie.
No widzicie, a będziecie oglądać mecz Polski?
A może będziemy. Kiedy to jest? Za dwa
Tak, my tylko pijemy.
No to akurat się pięknie łączy.
Jeżeli mecz się złączy z piciem, no to oczywiście, że tak.
Dobra, to słuchajcie, to Polska-Czechy, jaki będzie wynik?
O,
O, proszę, proszę, realne jakieś takie spojrzenie na sytuację.
Nie, po tych zmianach, co teraz pójdą, jakiś remisik może być.
Ale w jakich zmianach?
Jest nowy trener, no to myślę, że Jeszcze musimy poczekać.
Krychowiaka tak nie wzięli do reprezentacji.
No i co ty myślisz?
Myślę, że bardzo dobrze.
A dlaczego?
Chłop się przewraca co chwilę, tak? No nie wiem. Albo kogoś przewraca, albo sam się przewraca. Więc nie wiem, jaki jest sens w tym, tak?
Co na bramę?
No na bramę?
A, Glikiewicz.
No ale ktoś młodszy, ktoś nowy, no by się...
Nowy już nie jest szczęsny?
Nie, nie Szczęsny. Czemu Szczęsny? Że on się już nabronił już ostatnio, nie?
Podoba mi się, kochani, mamy tutaj wielu selekcjonerów. Najwięcej na Nowym Świecie się okazuje.
No. <laughs> No nie znam się na piłce, no co ty.
Ty wyłożył!
Oglądam to piję, tak? Znaczy...
<laughs> No dobra, słuchajcie, a język czeski, może mogę zrobić wam teścik z języka czeskiego? Gramy z Czechami, no trzeba wiedzieć, no to... Słuchajcie, maj to kwiecień, czerwiec czy lipiec?
Kwiecień.
Dobrze, dobrze. Mandat to spowiedź, liścik czy pokuta?
No pokuta, ja bym powiedział pokuta.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, pokuta. Pług, pług, kochani. Dymadło, ruchadło czy koparka?
Koparka.
Ruchadło.
Bardzo dobrze, ruchadło. Ubikacja, WC, wschód czy zachód?
Zachód.
Kurde, dobry jesteś. Dobry z ciebie Czech. Dobra, ty, pomidor, pomarańcza, rajskie jabłko czy mała dynia?
Rajskie.
Zajebiście. Jak widzieliście, język czeski trudny jest, podobnie jak język polski. Subskrybujcie kanał Betclic Polska, oglądajcie mecz Polska-Czechy i widzimy się, Pasut tutaj wróci, pa!